Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Nie wiem, po co to się w ogóle respi, to jest jakiś idiotyzm.
O kurwa.
Ło, fuck, wybuchniemy?
Znaczy...
Wow. Pa, jaka beczka!
O.
Pa, jaki breakdance, kurwa, tirem!
Co jest?
Breakdance tirem, kurwa!
<laughs> Jak to z mojej perspektywy wygląda?
O kurwa!
Wysiądź i zobacz, jak się... Boję się tak... O kurwa.
No nie! Kurwa, byłem tam potrzebny, żeby to się działo.
Pierwszy raz takie coś widzę. Gaweł, masz to?
Ale co teraz, obrażasz Saczego, czy o co chodzi? Sachi jest teraz nowym shoterem.
Pomóżcie!
No u nas też się biją.
Dobra. Zabijam się, ale biorę ich ze sobą do grobu. Jest! Wziąłem jednego!
To... Dobra, wkuję, fajne ziomy wchodzą.
Cztery.
A wylewiarz nie miał się iść uczyć?
O, szary pistol, nice.
Pewnie, że wylewiarz miał się iść uczyć, ale on teraz będzie tutaj siedział jeszcze przez takie 2-3 godzinki. Dobrze, wylewiarz, z czego masz się uczyć?
Nie, ja się uczę już.
Ja cię nauczę.
Przedwiośnie.
<sighs> No to mówisz tak o, słuchaj, przed wiosną jest zima, laseczko, kochana.
Dobrze powiem tak.
<laughs>
O, Maciuś, Maciuś.
Kurwa, zapomniałem, że strefa idzie. Pokczampę, jestem trochę w dupie.
O,
Wiem, ale ja mam tego typka na sobie i jest. Likwiduj gracza cały czas.
Jakie tu grają, kurwa, debile, ty. Arena odpal, ale czy ty nie widzisz, kurwo, że jem teraz obiad i się nie mogę skupić na grze?
Nie no, patrzcie, no pies kurwa siedzi cały czas i myśli, że coś dostanie jeszcze do jedzenia z mojego obiadku.
To weź daj mu kopa, co?
Co? Sam fakt, że tak w ogóle pomyślałeś, to powinniście widzowie to reportować na Twitchu.
Jaki on ma nickname jeszcze przypomnij?
Wylewasz 0,31.
Zony, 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 zony.
Ej, bierzesz te potki, czy mam je zaraz wypić?
No już, bo mi przykro, że piesek tak tu stoi.
Ale ty wiesz, że teraz ludzie zreportują mnie.
<laughs> No to co, trzeba było myśleć, tak? Popełniłeś błąd, teraz musisz <laughs> wziąć za niego odpowiedzialność.
Ej, wiesz, że taki mass report nawet za nic możecie zbanować na 7 dni?
Ponieść konsekwencje swoich czynów.
No, ja wiem.
Pamiętaj Lizak trzecie konto, jaki był jego los. <laughs> Dostał mass reporta i dostał permana za nic, ale streama nie miał.
Nie, dostał od dwóch osób.
No do dwóch osób dostał.
No ale za to, że N-wordy pisał na czacie.
Nie, z te, shurikeny.
No właśnie.
No to to samo praktycznie.
Dobrze, że takich rzeczy nie piszę.
Ten sam level zbrodni.
No, no to jest ten sam level.
A widziałeś tego TikToka, co chłop ten miał H-worda wytatuowanego i S-worda i wszystkich zbrodniarzy?
Nie.
W tym? Na jakimś... Jak to się nazywa? Jakiś program na TVN jest. Zaraz ci wyślę TikToka.
A S-word to jest...
No nie wiem, czy można mówić.
Sta?
Chyba nie.
No ta.
Taki ze stali?
<laughs>
To można, ale nie, no nie wiem. Nie wiem, co to już można.
Ej, umiesz takiego edyta? Nauczyłem się dzisiaj śnieżarzem, pa.
No jeżeli nie możesz powiedzieć Howarda, no to nie możesz powiedzieć S-worda też. Bo to jest ten sam poziom zbrodni. Trzeba.
Nie, takie coś jeszcze istnieje w tej grze, no chłopy się skradają. <laughs>
Kurwa.
I zabierze sam milion złotych donate?
A pierdolę.
Oczywiście w boliwarach.
Na 3 HP.
No to <laughs> wysyłaj, wysyłaj, wysyłaj.
Ile to jest milion boliwarów?
4 złote.
No dobrze.
Jak sprawdzimy.
Minimum 5. Chyba się coś chleje, chłopie, co ty gadasz?
No kurwa! Nie miałem maców, nie mogłem nic zrobić.
Nie, milion boliwarów to jest 3 złote.
Ej, skąd on ma takiego skina ten typ?
Nie wiem. Bushido?
Fajny, fajny nawet.
Dobra, teraz się przebieram za Cyberpunka.
Chwilę trenowałem wygadani. Chwilę. To za takie coś.
Tutaj to bym jeszcze dostał +1. A tam dostałem permabana. Nie rozumiem takiego czegoś. Liso to śmieć.
Skąd się dobił, dół czy góra? Punk.
A jaki jest Cyberpunk?
Nie wiem, jak w stylu cyberpunka.
Dobra, Cyberpunk teraz.
Nie będę jechał do żadnego Sopotu, no.
Ale mam teraz, chłopie. Dobrze, czy nie?
O kurwa. Chyba nie jestem gotowy na ten setup.
Trzech to jestem tym. Adam Smasher. <laughs> Nie, czekaj, inną stylizację biorę, inną stylizację biorę. Kiedy było neonowe Tilted Tower? S7?
Nie.